A refleks ćwiczycie tutaj kto...
O, za pierwszym! Za pierwszym!
Witamy w kiczowych wiadomościach. Taazy kończy karierę. Nie ma kasy. Olimpiada tuż za rogiem. Koniec challenge'u Mamuta i Rybsona. O co poszło tym razem? Chińczycy nakłamali w CVC. Potężny projekt Terminator. Bagietson kontra Dalton i ogólnie wszystko jak leci praktycznie, więc nie przedłużamy. Są rozdziały, bo było 3 koła lajków, więc dawaj lajka tu i tera, a my dzisiaj lecim z bomby. Szybkie newsy. Remsuła na rybkach z Olszą se chillują, a inni nadal obawiają się wojny. Nawet ci, co kozaczą i dużo gadają w obliczu wojny, pada na glebę ze strachu.
Wyjebie z kraju po wejściu Putina klasy czy obciach? Co ty? Ja idę streamować z frontu i krzewić. Słyszysz, bo... Nie. Serio baba leży?
Nie zamartwiajcie i nie stresujcie się jednak ucieczką. Bagietson Michael uspokaja wszystkich. To nie ma sensu, bo i tak was dopadną.
A pamiętajcie, ci co będziecie uciekać, jak się szczepiliście, macie kurwa nadajnik, kurwa znajdą. Ja się nie szczepiłem.
A jak już mowa o bagietce, to plota się potwierdziła i zadymiarz zawalczy na prime z Daltonem. W końcu we frikach mamy walkę żuli. Nie hejtujemy. Tak mówi sam Bagieta.
Ale to jest ciekawa walka, bo mnie też z żulem <laughs> nazywają, więc będzie bitka żula z żulem.
A jak lubisz oglądać newsiki albo inne filmiki i strumyki, to na drugim monitorku ciupać można w Return of the Saiyans, darmowe MMORPG dla tych, co mają jaja wejść w świat Dragon Balla. Gierka w oldschoolowym stylu. Bierzesz bohatera, tłuczesz ludzi w PvP, robisz ekipę i walczysz o dominację. Dungeony, klany, naparzanie, wszystko jest. Klikasz link w opisie i masz 3 dni premium za friko, dropisz brońki, ulepszasz, namawiasz ziomków i dominujecie serwa, właź w opis i nawalaj. Hineczka jest zmuszona streamować w pokoju brata przez to, że kupiła opętane mieszkanie po zmarłej staruszce i nie ma tam jeszcze neta. Same plusy. Można robić miłe rodzinne wywiady, na przykład czym 10-letni brat się interesuje
A jeden odcinek, no, podejrzewam, no i tam mają dziewczyny duże cycki, wiesz, no.
Boże, Szymon! Dobra! Wołam mamę.
i jak ogólnie mu się żyje.
Opowiadamy o moim życiu. No, moje życie, no, nienawidzę swojego życia i no i chcę się
Co ty gadasz?
No opowiadamy o...
Ej, nawet nie żartuj, nawet nie żartuj sobie.
Pozytywna rodzinna atmosfera, a u Taziego zmarszczenie i lament. Jedyny z permabanem na Kiku pokazał swoje marne zarobki w miesiąc, nieco ponad 1000 złotych z Twitcha. Streamer wyłączył reklamy, bo tylko wkurzają widzów, a nic kasy nie dają.
Całkowicie tam wyłączę reklamy, żeby było zero reklam. Włącz odtwarzanie reklam, to wyłączyć.
Niestety były kurier stracił też ponoć współpracę ze skrzynkami, co jest hitem, bo o to bardzo ciężko.
Dobra widzowie, nie wiem, czy się kiedyś odpalę jeszcze. Brali mi współpracę z skrzynkami, ja nic z tego nie zarabiam. Widzów mam 50, robimy tylko depresję. Nie wiem, czy będę streamował jeszcze. Chujowo tak się potoczyło, ale no potoczyło się jak potoczyło się, nie? Potoczyło się jak się potoczyło. Chujowo to wszystko potoczyła się moja kariera, no ale jest jak jest, nie? Zaraz.
Baron kasynowy Eddie Steak zniszczył Mataczyńskiego. Niektórzy nawet nagrywają na YouTubie filmiki o upadku Taziego. Ale Ziutek już nie raz się z bagna wygrzebał, więc jeszcze pewno zaskoczy. Projekt Chiny Gołtar jest zagrożony. Prawdopodobnie nie ma sensu go robić przez jego obecnie mocno dopaminowe projekty. O incydencie mówi uczestnik wyjazdu do Chin, Kamil Demons Amrach.
Suchar robi stream z jedzenia McDonalda? Ja pierdolę. No to nie projekcik tym razem suchar dojebał. Nie wiem, czy to nie przebije Chin.
Nie wierzyliśmy redakcjom w słowa degenerata i sami postanowiliśmy sprawdzić, czy jest aż tak źle. I faktycznie Gołtar rozpierdala system.
Wiesz, że podobno
Co?
Kubełek z KFC
No.
zdejmuje klątwę czarnego kota.
W sumie o memie trafnie wypowiedział się Cinkrof. Każdy ma bekę, że Suchar jeździ ostatnio autem, ale w sumie jako jedyny coś w tym roku robił i próbował, a inni ino się obijają.
Chłopaki, poza tym Kik nie płaci za boty. Mordki, Kik nie płaci za boty.
<laughs> To śmieszne, a po mnie nie widać reakcji, czy ja mam bekę, czy nie.
Ale tak szczerze, to akurat Suchar jako <laughs> jedyny zrobił content w tym i w tamtym roku. Nikt nie robi contentu, serio. Nikt. Streamerzy to są takie nieroby pierdolone.
Co dziwne, Sucharita pochwalił Szczurasa, że ten jako jedyny coś kombinuje kreatywniejszego po przejściu na Kika.
Czekaj, czy pojawił się ktoś, kto po przejściu na Kika dzięki temu, że może zarabiać więcej, zrobił jakieś fajne rzeczy?
No Paramaxil się chyba teraz stara dużo z tego, co widziałem. Nie oglądam, ale widziałem, że ciągle coś tam próbuje robić.
Ale przecież wielkie plany realizuje też Bandura, śmieszny grubasek, co zakłada nową ekipę Grubis z Mariem, kradnąc pomysł Mlekosza. Trenuje i się obżera.
To jest dietetyczne jedzenie z mojej diety, kurwa.
Biorę się za siebie i mówi z pełną
Mam jedzenie, kurwa, że tam kurwa nie jesz?
Biorę się za siebie, kurwa.
Nie wkurwaj mnie.
A niedoszły członek ekipy grubasów Mlekosza, Leku, postanawia odmienić swoje życie i okrążyć kulę ziemską na bieżni. I proszę państwa, niczym tytan po prostu idzie przed siebie na przedłużonym streamie z bieżni.
Mozzarella. O, kurwa. Dobra, muszę długie kroki po prostu robić z końca bieżni. Kurwa.
Ale póki nie zaczniesz w siebie wierzyć, nie będziesz żył. Odwiedź grób matki.
Dwie dychy ekstra 5 minut, a donate goal zwiększa mu prędkość na stałe. Nie poddaje się mimo tarapatów.
15 minut, jeden. Kurwa, no nie mogę się patrzeć w innym kierunku, no.
Są przerwy na fajka, są nawet ciasne dżiny.
Obcisłe lekko dżiny są. Pęknąć nie pękną raczej, kurwa.
Zrób w nich przysiad.
Przysiad, kurwa.
Uważaj na moszny. Jak tak idę do kibla, jak mi się bardzo chce srać.
Widać potężną chęć na zmiany. Codzienne ważenie, może teraz niektórzy mają bekę, ale zobaczymy postępy tego projektu i być może Leku udowodni wszystkim, że da się zmienić. Zielona karteczka, a my lecimy dalej. Tak to pełno streamerów śledzi trendy i ogląda nową ekipę. Kolegów.
Więc zgodnie z umową pokazujemy wam nowego członka za 3, 2, 1.
Dawaj.
Siema, to ja jestem Filip. Chciałem nagrywać.
I to jest właśnie to, widzowie. Właśnie to jest to. Posłuchajcie sobie, posłuchajcie to, jak jesteście młodzi, macie ziomków, ekipę ziomków i chcecie zrobić coś wielkiego, to pamiętajcie o jednej rzeczy.
Robić.
Dlatego nazywamy się koledzy.
Tak, koledzy, bez kobiet, po prostu my.
Yo!
Koniec, kropka.
Ja pierdolę, ej!
Koniec, kropka.
Ej, dobra.
Koniec, kropka.
A jak już pokazujemy Kaseko, to razem ze swoją drużynką, której szefem jest Cinkrof, Forsaken, biorą udział w potężnym turnieju o grubą kasę. To samo FMS, ale bez Chipsona. Dżungla została wymieniona, bo Gębicz za niedługo leci do Japonii na wakacje.
Ty, przejdzie między turetami? Pa, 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 co Douglas robi, pa, co Douglas robi! Ja pierdolę, ale goat!
Śledzonym trendem też się stała kuchnia szefa Jana, który zastraszał redakcję, byśmy w końcu go wstawili.
Znaczy ja oglądam tą Szklanę zawsze, nie? Ale Szklana zawsze tych samych aktorów daje do odcinka. Halo, Szklana. Co jest z tobą?
Ogólnie szef Jan odchodzi w kuchni i na jego miejsce współwłaścicielka przyjęła Chińczyków, którzy mają 25 lat doświadczenia w kuchni. Jan ma ostatnie zadanie – nauczyć ich przepisów w miesiąc i odejść. Jak się okazało, content jest gruby, bo nakłamali w siwi. Ponad 20 lat doświadczenia. Przypalone patelki.
O, o! Tak man.
Pożary
Ich mache andere Risotto. Geh weg, geh weg, geh weg.
i surowe mięcho.
O, jest i prosiaczek. Patrz teraz, patrz teraz.
Był też El Clasico na challenge'u z mamutem, czyli Kamiś się obraził i nie było grania w Lola.
Mammon się obraził o to, że powiedziałem, że mam nogi. Że ja mam nogi.
No, jak ktoś nie ma, a ty masz, no to jakbyś go chciał podkreślić to.
Nie, bo ktoś zapytał mnie, była rozmowa o turnieju Formuły 1 streamerów. Nie?
Mhm.
I ktoś napisał, że i tak by mnie nie zaprosili, bo nie mam nóg. A ja powiedziałem, że mam nogi. I mam powiedział, że mnie wypierdalał.
Zdrowa reakcja.
Ale wiadomo jak jest. Kamiś pogodził się z Chipsonem i zaś levelują konto, bo w sumie challenge się jeszcze oficjalnie nie rozpoczął, a już takie emocje.
Challenge z Mammonem to powinno robić tak. Levelowanie konta z Mammonem i to jest cały challenge. Czy w ogóle wylewelujesz?
Tak. Są dwa challenge zone, ja to mówiłem, no tak.
Jak pokazujemy Chipsona, to planuje on cały czas projekty na powrót legendy Ksaja, no i był też świadkiem wczorajszych zbereźnych zachowań małego Banina, który zerwał się z łańcucha i nie owija w bawełnę.
Oh, fuck.
Tak bym brał.
Erosoman próbował nawet uwieść 16-letnią gwiazdę Twitcha Mele Pustelnik.
Czy nie chcesz do mnie przyjechać?
Ja? Do ciebie? I gdzie będę spała?
Na moją łóżko.
Ile kroków dzisiaj było?
Mało.
Ile?
Bo ja nie doszłem do Mary.
Dobra, wychodzę stąd.
Czemu?
Co? Co on powiedział?
Kurwa. Wyrzucam cię, wyrzucam cię.
No to idę, nara.
Ty jesteś brzydliwy cypek. Ty jesteś brzydliwy cypek, serio.
Czerwona karteczka dla Banina nie podziała. Musimy użyć mocniejszych środków. Dlatego ludziska wbijajcie do Klaudiusza, dawajcie mu followy. Miły, fajny chłopak na wózku. No a tak to ludzie se pykają w gierki i dostają przekopę od NPC-ków.
Jest w podziemiach kompleksu Wawiłow. Trzeba się dostać do środka.
Ała kurwa, Geralt! Ała kurwa, najebała mi krowa.
Niezłą formę dziadki mają też w Formułce 1. Co drugi rozpieprza się o zamknięty boks.
Czemu mi hardy założył?
Ty jesteś rozjebany, ty jesteś Szmato pojechał!
Ale są też inne śmieszne klipy.
Kurwa, ty dajesz żonemu DRS-a, Japczan.
Ta, no.
Kurwa, to on nas wszystkich jebnie.
No nie, no nie, no nie, no nie, no co je...
Tire condition still looking good.
Lewa, prawa.
Ogólnie było już rozegrane wstępne Grand Prix, które wygrał Gołty Gołtar. Ale nic dziwnego, jak tyle ostatnio trenował. Jak już mowa o sucharitce, to przypominamy, że olimpiadka już za 4 dni i będą streamerzy z każdego uniwersum praktycznie. No i dzięki dla wspierających jesteście najlepsi. Dzięki za Dono i Naraesa.